I znowu wstałyśmy wcześnie rano, ale bez przesady, ponieważ kierowca odebrał nas z hotelu o szóstej czterdzieści, by podziwiać Marakesz, a w zasadzie okolice z lotu ptaka. Wybrałyśmy się na lot balonem w przepiękne miejsce, dwadzieścia minut drogi od Marakeszu. Marakesz otoczony jest ośnieżonymi górami Atlas, więc widoki były po prostu niesamowite. Leciałyśmy nad miejscowymi wioskami, a z dala mogłyśmy podziwiać ośnieżone szczyty przepięknych gór Atlas. Pilot był Marokańczykiem i miał niezwykłe poczucie humoru. Co chwilę bawił nas jakimiś żartami i były one naprawdę zabawne. No może za wyjątkiem jednego żartu o Putinie, który akurat mnie nie rozśmieszył. Na lot balonem udało mi się namówić nawet te dziewczyny, które twierdziły, że mają lęk wysokości. Kompletnie nie zdawały sobie sprawy z tego, że lot balonem jest bardzo spokojny i w zasadzie y, żadna z nich nie czuła tego lęku, będąc w koszu. Każdy taki lot kończy się śniadaniem w przepięknie położonym miejscu, a na koniec dostałyśmy też certyfikat. Y, Na tym certyfikacie imię każdej z nas napisane było po arabsku. No to koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba lot balonem nad Marrakeszem.